Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zaczyna w Polsce obowiązywać nowy podatek dochodowy. Podatnikami nowego podatku będą przede wszystkim spółki kapitałowe, polskie spółki kapitałowe, polscy rezydenci podatkowi. Będzie dotyczył on tylko podatników C I T u. Podatnicy P I T u nie będą objęci nowymi regulacjami. Nowym podatkiem dochodowym objęci będą podatnicy, którzy w roku podatkowym osiągnęli stratę z działalności operacyjnej albo ich rentowność, liczona jako udział przychodów w kosztach, wyniósł poniżej dwóch procent. Przy czym liczymy tutaj wskaźniki te finansowe liczymy w oparciu o wynik podatkowy i nie bierzemy pod uwagę wyniku księgowego. Nie wszyscy podatnicy będą objęci nowym podatkiem dochodowym. Podstawowe wyłączenie dotyczyć będzie małych podatników, czyli podmiotów, które w poprzednim roku podatkowym osiągnęły przychody w wysokości nieprzekraczającej równowartości dwóch milionów euro, liczonych razem z podatkiem od towarów i usług. Te podmioty w ogóle nie będą podlegać pod nowe przepisy o minimalnym podatku dochodowym. Z innych najważniejszych wyłączeń nie dotyczyć on będzie również podatników, którzy rozpoczynają dopiero działalność gospodarczą w roku rozpoczęcia działalności i w dwóch kolejnych latach podatkowych. Przy czym nie będzie to dotyczyć podmiotów, które powstały w wyniku różnych działań restrukturyzacyjnych, takich jak połączenia czy podziały spółek. Kolejne wyłączenie dotyczy podmiotów, które znajdują się w upadłości albo wobec nich toczy się postępowanie restrukturyzacyjne lub postawione są w stan likwidacji. Kolejne wyłączenie dotyczy podmiotów, których przychody spadły co najmniej o trzydzieści procent w stosunku do roku poprzedniego. Podatek nie będzie również dotyczyć podmiotów, którzy w ostatnich trzech latach, przynajmniej w jednym roku, osiągnęli rentowność wyższą niż dwa procent. Wyłączeni z podatku będą również podatnicy o tak zwanej prostej strukturze właścicielskiej. Będą to spółki, który, w których wspólnikami są wyłącznie osoby fizyczne i spółki te nie posiadają więcej niż pięć procent udziałów lub akcji w innych podmiotach gospodarczych. Wyłączeni z tego podatku będą również podatnicy działający w określonych branżach, przede wszystkim w branży leczniczej, transportu międzynarodowego, spółki komunalne i prowadzące działalność wydobywniczą w górnictwie. Podstawa podatku będzie mogła być obliczona na dwa sposoby. Pierwszy, uproszczony sposób kalkulacji podstawy opodatkowania będzie wynosił trzy procent przychodów podatkowych podatnika. Drugim wariantem będzie półtora procent przychodów podatkowych, do których doliczymy koszty usług niematerialnych, takich jak na przykład doradczych, zarządzania, marketingowych poniesionych na rzecz podmiotów powiązanych w kwocie, w jakiej przekraczają trzy miliony plus pięć procent podatkowej EBITDA, a także koszty finansow-, a także powiększonych o koszty finansowania dłużnego na rzecz podmiotów powiąda-, powiązanych, czyli, mm, koszty odsetek, prowizji, e, i tego typu należności związanych z uzyskaniem finansowania. I tak będzie, i od takiej podstawy opodatkowania podatek wyniesie dziesięć procent.
Podatek minimalny płacony jest w okresach rocznych, to znaczy, że będzie musiał być zapłacony co do zasady do końca marca roku kolejnego. Podatek nie jest płacony miesięcznie i nie uwzględnia się go przy kalkulacji miesięcznych odsetek na podatek dochodowy. Zapłacony podatek minimalny będzie można odliczyć od zwykłego podatku dochodowego liczonego od dochodu w kolejnych trzech latach podatkowych. Jeśli w tym czasie podmiot nie będzie miał wystarczającego podatku do odliczenia, wówczas kwota zapłaconego podatku minimalnego przepadnie i nie przejdzie na kolejne okresy rozliczeniowe. Od podstawy opodatkowania będzie można odjąć kilka kategorii przychodów. Przede wszystkim będą to darowizny na rzecz organizacji pożytku publicznego, będzie to kwota podatku akcyzowego ujęta w przychodach podatnika, będą to należności sprzedane na rzecz podmiotów zajmujących się działalnością faktoringową oraz przychody z działalności strefowej i infrastrukturalnej, które są zwolnione od podatku. W odpowiedzi na interpelację poselską Ministerstwo Finansów stwierdziło, że podatek minimalny cały czas jest przedmiotem wewnętrznych dyskusji w Ministerstwie Finansów, więc na dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy w takiej formie faktycznie on będzie obowiązywał, czy być może w trakcie roku nastąpi jakaś forma nowelizacji tego podatku.